Bez względu na to, czym się zajmujesz, zawsze w jakimś stopniu sprzedajesz. Niezależnie od tego, czy chodzi o sprzedaż produktu, usługi, pomysłu, czy nawet właśnie samego siebie. Dlaczego dzisiaj w ogóle o tym mówię? Ponieważ sprzedaż ma reputację, powiedziałbym, takiej nie do końca w porządku. Ludzie często mówią, że to nawet nie jest zawód. Tak więc zobacz, większość ludzi, kiedy jest na jakimś spotkaniu sprzedażowym, czy po prostu chce komuś sprzedać bądź przekazać swoją ideę, to robią to w sposób, którego po prostu nie da się słuchać i ciebie to od razu nie obchodzi. Tak więc większość ludzi za każdym razem, kiedy są na spotkaniu, robią prezentację na przykład w pracy, czy nawet po prostu rozmawiają z innymi na co dzień, nie mają tej podstawowej wiedzy na temat sprzedaży i jak robić to skutecznie. Wiele razy bez żadnej wiedzy, bez treningu ci ludzie po prostu nie wiedzą nawet, jak dobrze rozmawiać o rzeczach i niestety mówią o tym tak, że to nikogo nie obchodzi, ostatecznie oni są odbierani jako tacy nie do końca przekonywujący, więc to, co dzisiaj zrobimy, to przemodelujemy stare nawyki. Pokażę Ci dokładnie, w jaki sposób możesz stworzyć swój elevator pitch, albo innymi słowy sales pitch, czy autoprezentację niczym najlepszą reklamę, żeby móc sprzedawać dowolny produkt, dowolną usługę, może nawet siebie, swoje pomysły, dosłownie wszystko. Nawet jeśli niekoniecznie jesteś sprzedawcą, tworząc swój elevator pitch, będziesz w stanie dosłownie przekazać wszystko w jasny i w zwięzły sposób, taki, który ludziom pozwoli zrozumieć i wczuć się w to, co mówisz. A pod koniec tego filmu dosłownie odejdziesz z takim, bym powiedział, prostym frameworkiem, którego możesz oczywiście użyć, który możesz zastosować, żeby dosłownie sprzedać wszystko za pomocą Elevator Pitch. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to kliknij dzwoneczek, subskrypcję i polajkuj ten film. Zacznijmy.
Witajcie na kanale, gdzie omawiamy biznes, work-life balance, sport, biohacking. Jak to połączyć, żeby mieć nawet czas wypić ulubioną kawę. Ja lubię zmrożone iced coffee. I koniecznie subskrybujcie.
Teraz pierwszą rzeczą, o której musimy porozmawiać, jest wypracowanie odpowiedniego sposobu myślenia, jeśli chodzi właśnie o tworzenie elevator pitch albo sprzedawanie czegoś. I ja mogę tutaj Tobie dać od razu taki szablon, który zademonstruje, co dokładnie masz powiedzieć, jak musisz o tym mówić, w jakiej tonacji. Jednak to nie do końca oznacza, że ten framework będzie zawsze działał przez cały czas, bo powód jest taki, iż musisz zrozumieć, dla kogo tworzysz właśnie tą prezentację, czyli ten swój elevator pitch. Więc pierwszą rzeczą, którą naprawdę musisz zrobić, to zrozumieć swoich odbiorców, czyli standardowo, kim są ci ludzie, na czym im zależy, jaką wartość możesz na przykład wnieść w ich życie. I kiedy odpowiesz sobie właśnie na te pytania, to znacznie łatwiej będzie tobie stworzyć swój doskonały elevator pitch. Pozwól, że podam tobie taki przykład. Załóżmy, że sprzedajesz jakieś oprogramowanie dla biznesu, dla firm, ok?
Więc kiedy ty sprzedajesz to oprogramowanie, to jest olbrzymia różnica między sprzedażą, powiedzmy, firmie, która rozpoczyna działalność, która ma na przykład tylko 10 pracowników, a sprzedażą dla dużej firmy, która ma na przykład 500 pracowników. Rozumiesz, prawda? Bo nawet jeśli sprzedajesz dokładnie to samo rozwiązanie, to sposób, w jaki chcesz podejść do tych dwóch różnych odbiorców, dwóch różnych firm, będzie się znacząco różnić. Na przykład w przypadku startupu, to oni prawdopodobnie będą mocno wrażliwi na cenę, mogą na przykład chcieć działać szybciej, mogą od razu chcieć olbrzymich wyników, a na przykład duża firma ma większy budżet, jest gotowa wydać więcej pieniędzy, poświęcić więcej czasu, ale chcą mieć za to większe zapewnienie, że to, co teraz robisz, będzie działać w 100%. Czyli nie oczekują aż tak szybkich wyników, ale wolimy mieć pewność, 100% pewność, a startup będzie miał strategię bardziej ryzykowną. Więc widzisz, różnica będzie taka, że na przykład oni nie będą cenić tak bardzo szybkości, ale zamiast tego na przykład będą cenić sobie bezpieczeństwo. Więc powtórzę. Możesz sprzedawać dokładnie to samo rozwiązanie, ale sposób, w jaki podchodzisz do tych dwóch różnych odbiorców, będzie zupełnie inny. A więc nie tylko ty musisz zrozumieć swoich odbiorców, ale drugą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jeśli właśnie chodzi o taki doskonały sposób myślenia, jeśli chodzi o prezentację elevator pitch, czy o prezentację sprzedażową, ten sales pitch, to jest zrozumienie, jaki jest cel tej prezentacji. No i często po prostu jest tak, że zdarza się, że twoja propozycja, twoje USP polega na tym, żeby coś sprzedać i okej, no to jest w porządku. Jednak pamiętaj, nie każdy kupuje na pierwszym spotkaniu, w szczególności w B2B, albo na przykład jeśli chcesz po prostu sprzedać, w cudzysłowie dam to, sprzedać taką poważniejszą ideę, czy jeśli chcesz zmienić czyjś tok myślenia, jeśli wiesz, że ta osoba jest zatwardziała na podstawie tego, o czym z tobą rozmawia. To się nie stanie od razu, tak więc czasami jedynym powodem, dla którego robisz ten swój sales pitch, autoprezentację, nazywaj to jak chcesz, to jest przeniesienie ich z jednego punktu do punktu drugiego. Załóżmy, że szukasz nowej pracy, więc na przykład po pierwszej rozmowie w dużej korporacji to nie jest tak, że chcesz od razu, żeby cię zatrudnili, ale twoim celem jest po prostu przejście na przykład do drugiej tury, bo na przykład są trzy etapy. I niezależnie od tego, czy chodzi tutaj o ciebie, o produkt, czy o usługę, albo jeśli sprzedajesz powiedzmy rozwiązania droższe, bardziej ekskluzywne, czy te tańsze, to nie wszyscy kupią za pierwszym razem. Tak więc celem sales pitch, tej prezentacji, zaraz na pierwszym spotkaniu jest to, żeby po prostu ich zainteresować na tyle, żeby wziąć udział w drugim spotkaniu, w drugiej turze i tak dalej, i tak dalej. Więc jeśli chodzi o pitching, to niezależnie od tego, czy jest to elevator pitch, czy zwykła sprzedaż, to musisz zrozumieć, jaki jest właśnie twój cel i musisz optymalizować go pod tym kątem. A kiedy już to zrobisz, kiedy to zrobisz dobrze, to faktycznie przechodzimy do właściwej kwestii.
Co polecam od razu zrobić na początku? Musisz mieć wyuczone tak zwane, ja na to mówię, jedno zdanie. Widzisz, jeśli chodzi o pierwszą rzecz, która w ogóle charakteryzuje dobry sales pitch, czy elevator pitch w porównaniu z takimi sprzedawcami, których nie chce się słuchać, to jest to, że ty musisz umieć w jednym zdaniu powiedzieć, co oferujesz. Ty musisz być w stanie zademonstrować swoją właśnie wartość dosłownie w 5 sekund, czyli tak jak to było typowo podczas pitchu w windzie, bo od tego właśnie wywodzi się nazwa, że teoretycznie, o tym nie wspomniałem, ale teoretycznie legenda głosi, że sales pitch, elevator pitch dokładnie powstał, jeśli osoby na Wall Street chciały złapać jakiegoś grubego inwestora w windzie, jak on po prostu jechał do swojego biura i oni mieli tylko dosłownie te kilkanaście sekund, żeby tą osobę zainteresować swoją osobą, bo nie można było się z nim umówić na spotkanie, także był czas tylko, żeby wsiąść do windy razem z nim, jak szofer podjechał pod budynek, wysadził te osoby, tego powiedzmy grubego szefa, grubą rybę, wysadził ich, no to dosłownie była chwila, zanim on doszedł do windy i pojechał na swoje piętro. I stąd właśnie nazwa Elevator Pitch. Ale wróćmy do tematu. Wspomniałem o tym, że masz tylko około 5 sekund czas na jedno zdanie, żeby od razu zainteresować osobę. Jeśli niestety nie zrobisz tego poprawnie, to ta osoba w ogóle nie będzie zainteresowana tym, co chcesz sprzedać, co chcesz przekazać. Najprostszy sposób, żeby to zrobić, to jest po prostu, ja na to mówię tak, pomagam X osiągnąć Y robiąc Z, więc wyjaśnijmy to. X to twój idealny klient, Y to wartość, którą wnosisz, a Z jest tym, co faktycznie robisz, co oferujesz, niezależnie od tego, czy jest to produkt, czy jest to usługa. Więc to może brzmieć na przykład tak, że pomagam moim klientom osiągnąć określoną wartość, robiąc to i to i to. Więc kilka przykładów, żebyś tak na 100% zrozumiał to pierwsze zdanie, bo to jest po prostu wejście do dalszej części rozmowy. Daj mi tutaj przykład, że załóżmy, ja jestem jako przedstawiciel swojej agencji, mojego Unique SEO i rozmawiam z agentem nieruchomości i chcę zaprezentować właśnie jedną z usług, które wykonujemy, i to będą na przykład reklamy na Facebooku, to mogę tej osobie powiedzieć coś takiego, jedno zdanie, pamiętaj. Pomagam agentom nieruchomości generować więcej potencjalnych klientów dzięki reklamom na Facebooku. Widzisz? To jest mega proste, prawda? W tym przykładzie akurat właśnie to był agent nieruchomości. Ale pamiętaj, wartość, którą wnosisz, to jest generowanie wtedy dla niego większej liczby potencjalnych klientów, dla tych agentów nieruchomości, dla tego konkretnego agenta. Spróbujmy innego przykładu. Załóżmy, że szukasz nowej pracy i chcesz na przykład zostać zatrudnionym, niech to będzie w dziale logistyki, ok?
Możesz powiedzieć coś takiego. Pomagam szybko rozwijającym się firmom ustalać najlepsze grafiki i negocjować kontrakty, przeprowadzając na przykład staranny research rynku i negocjując. Bez względu na to, jaki produkt bądź usługę sprzedajesz, czy nawet jeśli w jakimś stopniu sprzedajesz siebie, to wszystko, co trzeba zrobić, to zrozumieć. Pamiętaj, pomagam moim odbiorcom osiągnąć określoną wartość za pomocą tej metody X, Y, Z, o którym wspomniałem wcześniej. Jeśli użyjesz tej prostej formuły do wszystkiego, co sprzedajesz, to ludzie zrozumieją dokładnie, co robisz, komu pomagasz, jaką wartość wnosisz i jak to zrobić. Pamiętaj, w jednym zdaniu masz mieć to wyryte, że tak powiem, na blachę. I z ciekawości, możesz teraz w komentarzu napisać, jakie jest takie jedno zdanie, które charakteryzuje właśnie Ciebie albo charakteryzuje to, co robisz. Po prostu chcę sprawdzić i zobaczyć, co robicie, moi drodzy. Ok, jeśli mamy już to jedno zdanie zapisane, które jest wstępem, daje konkret dla tej drugiej osoby, no to przechodzimy do właściwej, pełnej struktury elevator pitch. W porządku, więc jeśli chodzi o ten elevator pitch, o którym przed chwilą wspomniałem, to mamy trzy takie różne elementy. Pierwszy to jest Twoje wyzwanie, czyli wyzwanie tego klienta. Drugi to jest Twoje rozwiązanie, a trzeci to jest Twój powód, czyli dlaczego akurat kupić od Ciebie. Więc podzielmy to na te trzy kroki, omówmy je po kolei, żebyś dokładnie wiedział, o czym mówię i dzięki temu będziesz mógł to wykorzystać dla siebie w swoim sales pitch. Pierwsze, o czym wspomniałem, to jest wyzwanie, bo jeśli chodzi o wyzwanie, to tak naprawdę jest to zrozumienie odbiorców, jakie oni mają problemy, ok? Czy to jest może to, że chcą generować większe przychody, może chcą schudnąć do lata. Bez względu na to, co to jest, ludzie mają problemy, prawda? Więc musisz wiedzieć w 100%, co to jest za problem, ten, który oni chcą rozwiązać i dlaczego nie potrafią sami tego rozwiązać. To jest wtedy dla nich wyzwanie. Druga część, o której powiedziałem, to jest rozwiązanie. Czyli niezależnie od tego, jakie jest to wyzwanie, ten problem ludzi, to musisz im wytłumaczyć, w jaki sposób twój produkt albo usługa faktycznie pomaga rozwiązać ten ich problem. I kiedy ty mówisz o tym swoim rozwiązaniu, to nie musisz być super techniczny, ok? Nie bądź techniczny, mów prostym językiem, żeby ciebie zrozumieli. Nie wchodzisz w zakamarki, technikalia, więc to jest dopiero dobre rozwiązanie. I trzeci element to jest dlaczego. Czyli ja dzielę to na takie trzy rzeczy. Dlaczego to, dlaczego teraz i dlaczego ty. Zobacz, dlaczego to? To jest w zasadzie coś takiego, musisz im wyjaśnić, dlaczego mieliby zainwestować i czas, i pieniądze w zrozumienie twoich rozwiązań. Czym więc jest ta rzecz i w jaki sposób ona zapewnia wartość i w jaki sposób dokładnie ma sprawić, że jej ból zniknie. Następnie odpowiadasz na kolejne pytanie, czyli dlaczego ty, ok? To co wymieniłem. Dlaczego mieliby inwestować w twoje rozwiązanie w porównaniu z każdą inną osobą czy firmą?
Jaki jest Twój wyjątkowy ten czynnik, to Twoje unikatowe USP, czyli Unique Selling Proposition? Dlaczego powinni pracować z Tobą, co Ciebie odróżnia od innych, kto robi coś podobnego na przykład jak Ty. I na koniec, dlaczego teraz, ok? Ta trójka, dlaczego teraz? Widzisz, ponieważ często jest tak, że ludzie mogą dostrzegać oczywiście wartość w Twojej ofercie od razu, ale musisz im wytłumaczyć, dlaczego muszą podjąć decyzję i zainwestować właśnie teraz, a nie za miesiąc, za dwa, za 6 miesięcy, za rok albo i później, prawda? Dlaczego mają to zrobić właśnie teraz? Musisz wyjaśnić, dlaczego to jest pilne, bo widzisz, ludzie często mają taką potrzebę, ok, muszę coś zmienić, to co oferujesz jest fajne, ale ok, poczekajmy, poczekajmy. Ty musisz im wytłumaczyć, dlaczego to jest właśnie takie ważne, żeby zrobić to teraz. I pomysł tutaj polega na tym, że jeśli odpowiesz na te wszystkie pytania, które przed chwilą wymieniłem 3 razy dlaczego, zanim w ogóle ktoś się zada, albo zanim podejmie decyzję o zakupie, to są tak zwane szczepionki, czyli ty już odpowiadasz, zanim osoba pomyśli, że a może to nie będzie działać. I dzięki temu to jest o wiele bardziej prawdopodobne, że właśnie ta osoba od Ciebie kupi, kiedy dojdzie do końca spotkania, kiedy dojdzie już do tej propozycji sprzedaży, czy do końca czegokolwiek, co robisz. Więc nawet jeśli niekoniecznie sprzedajesz coś bezpośrednio, jeśli sprzedajesz pomysł, jeśli sprzedajesz jakąś ideę, czy robisz prezentację w pracy, cokolwiek innego, to możesz właśnie użyć tej formuły we wszystkim, co robisz, żeby jasno wyrażać wartość właśnie swojej oferty albo na przykład propozycję i dzięki temu możesz pokazać, dlaczego oni powinni podjąć decyzję na Twoją korzyść. Teraz podsumujemy po prostu wszystko, o czym rozmawialiśmy w tym filmie. Czyli pierwszą rzeczą, którą musisz zrobić, to zrozumieć swoją publiczność i cel, jaki ma ten Twój elevator pitch. Następnie musisz powiedzieć jedno zdanie, żeby dać im w ogóle pojęcie o tym, jaką wartość wnosisz dla nich, dla swoich odbiorców w ich życiu. A potem od tego momentu widzisz, ludzie będą już rzeczywiście zainteresowani tym, co oferujesz, tym, co przekazałeś w jednym zdaniu, więc ty musisz być gotowy, żeby dalej wykonać ten framework, który wymienię z 3 elementów. Dokładnie opisujesz, jaki problem ma ta osoba, jak możesz go rozwiązać i dlaczego ważne jest dla nich podjęcie decyzji właśnie teraz. Więc to wszystko w ten sposób zrobisz swój elevator pitch, swoją prezentację sprzedażową i dosłownie w ten sposób będziesz sprzedawać prawie wszystko każdemu. Zachęcam do subskrypcji kanału i udostępnienia tego filmu. Pozdrawiam. Hej! Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jeśli tak, to polajkuj i subskrybuj kanał, bo robimy takie filmy regularnie tutaj na YouTube. A jeśli masz pytania, to śmiało zadaj je w komentarzach na dole. W miarę możliwości odpowiadamy na bieżąco i powinny Tobie się wyświecić teraz inne filmy, które możesz obejrzeć i do których obejrzenia zachęcam. Także wszystkiego dobrego i dużo sukcesów. Rafał Szrajnert.